O tych lochach, tunelach wiedziano już od dawna. Kilka jak gdyby teorii jest na to, że powstały za czasów królów i ciągną się do Grodźca, łącząc tunelami pod rzeką Przemszą, ale kilka bardziej nam współczesnych teorii mówi o tym, że część tuneli powstała po 1939 roku, budowanych przez Niemców, gdzie zmagając się z trudnościami uskoku tektonicznego, uskoku będzińskiego, budowali laboratoria pod broń V2 bądź pod produkcję amunicji. Oraz jest jeszcze jedna teoria, ale do której mało kto jest przekonany, że miały być to schrony przeciwlotnicze, ale ze względu na brak możliwości dopatrzenia się bądź poprowadzenia wentylacji, ta teoria upadła. W czasach, można powiedzieć, w czasach lat 60., 50. wykorzystywano to jeszcze przed uregulowaniem rzeki jako formę lodowni, gdzie składowano mięsa, gdzie składowano ryby oraz służyły okolicznym mieszkańcom jako piwnice. Obecnie stan tych pomieszczeń jest taki, że większość pomieszczeń jest obudowana betonowym jak gdyby zwieńczeniem. Natomiast pozostała część jest odkryta właśnie skałą, która ze względu na właśnie zaniedbania poprzednich czasów stwarza zagrożenie. Dlatego od kilku lat te lochy są zamknięte ze względu na bezpieczeństwo. Tunele liczą sobie około 750 metrów. Część wejść jest zamurowana, część jest zasypana. Do większości korytarzy nie mamy dostępu, choć wiemy, że biegną dalej. Potrzebne nam jest, żeby upewnić się, czy jak dalekie są. Musimy skorzystać z georadaru, na który obecnie czekamy. Część korytarzy może okazać się, że została zamurowana przez Niemców tylko dlatego, żebyśmy o tym stanowiły dla nas zagadkę, a może odsłonią się przed nami tajemnice i będą prowadziły jeszcze w inne nieznane miejsca. Oraz jeden ze świadków Armii Wojska Polskiego mówił też, że część skarbów została tutaj schowana, chociaż nie był w stanie udzielić żadnych bliższych informacji. W tej chwili Jest to w złym stanie technicznym. Część prac wykonała Akademia Górniczo-Hutnicza z Wydziału Politechniki Krakowskiej. W najbliższych latach planujemy zabezpieczyć teren, przeprowadzić gruntowne badania i udostępnienie je mieszkańcom oraz turystom, wprowadzając jakąś przydatną miastu funkcję komercyjną. Obecnie jedna z nitek tunelów doprowadziła nas do końca, ponieważ jest zawalona. Widoczne są belki, które podtrzymywały, które są w tej chwili opadły, a reszta stwarza zagrożenie. Więc jest to teren w tej chwili naprawdę nie do odwiedzania przez poszukiwaczy skarbów. Miejmy nadzieję, że w najbliższym 10 latach uda nam się szereg tych prac dokonać. Ogromne sumy pieniędzy musimy wydać na samo zabezpieczenie tych terenów oraz wprowadzenie, doprowadzenie, spełnienie wszystkich norm, które umożliwiłyby wpuszczenie tutaj osób jako do obiektu użyteczności publicznej.